Witajcie, już we wtorek i środę rozpoczyna się tegoroczna edycja Ligi Mistrzów. Jednym z najciekawszych spotkań tej pierwszej kolejki będzie pojedynek AC Milanu z Auxerre. Francuzi niezbyt dobrze grają ostatnio w swojej lidze, często remisują, znajdują się w dolnej połowie tabeli. Również do Ligi Mistrzów awansowali bardzo przypadkowo, pokonując w czwartej rundzie eliminacji Zenit Sankt Petersburg. Praktycznie siła ofensywna tego zespołu opiera się na dwóch zawodnikach, czyli na oczywiście Ireneuszu Jeleniu i Benoit Pedretti. Nie mają zbyt wielu argumentów do tego, ażeby przeciwstawić się takim drużynom jak Milan, Real czy Ajax, którzy są z nimi w grupie. Co do Milanu, wyglądało, że po pierwszej kolejce i zwycięstwie z Lecce 4-0 drużyna jest bardzo mocna. Jednakże ostatni mecz w lidze w sobotę z Beniaminkiem w Cesenie, przegrany 2-0, szybko zrzucił, że tak powiem, na ziemię podopiecznych Massimiliano Allegriego. Zakupy Ibrahimowicza i Robinho na tą chwilę jeszcze nie przyniosą takich efektów. Cała drużyna jeszcze potrzebuje troszkę czasu, żeby się zgrać. Jednakże myślę, że w tym meczu Milan zrobi wszystko, żeby zmazać plamę z Ceseny i odniesie pewne zwycięstwo w tej pierwszej kolejce i pokona Ireneusza Jelenia i kolegów. Zapraszam na projekt TipTyp, którego sponsorem jest firma Tipsport.